Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z podsumowaniem miesiąca. Tak jak miesiąc świetnie się zaczął czytelniczo, bo udało mi się przeczytać od razu jakby trzy książki na początku. Tak później szło coraz gorzej i gorzej i znowu wpadłam w mój zastój czytelniczy. Nie wiem, czym to jest spowodowane i naprawdę chciałabym już się z tego wyrwać. Więc postaram się, żeby w październiku jakby ten zastój przeszedł. Mam wrażenie, że to przez to, że rozpoczęłam trochę książek, a ich nie kończę, bo mam cztery takie, które mam zaczęte, dwie, o których bardzo często mówię, trzecią zaczęłam we wrześniu i czwartą też. Natomiast o nich później. Na razie powiem o tych książkach, które udało mi się skończyć. Większość to były książki, których nie mam fizycznie, takie e-booki, więc będę pokazywać tylko zdjęcia okładek. Więc ten miesiąc rozpoczęłam książką Christiny Lauren, a raczej autorek Christiny Lauren, Autobiography. Jest to przecudowna książka o dwóch chłopakach, którzy jakby mieszkają w takiej mormońskiej społeczności i którzy próbują się w tym odnaleźć. Znaczy jeden jest takim typowym, jeden chłopak jest typowym mormonem, drugi natomiast mieszka tam, natomiast tym mormonem nie jest, bo jego matka wyszła jakby z tej społeczności. Mam wrażenie, że przez małżeństwo z ojcem, natomiast ja już nie pamiętam, bo oczywiście mam problemy z fabułami jak zwykle. Natomiast ta książka bardzo mnie urzekła i polecam przeczytać ją każdemu, bo jest naprawdę przecudowna, przeurocza i ta historia wciąga, porywa. Ja myślę, że też trochę błąd zrobiłam, że ją przesłuchałam w audiobooku, bo myślę, że więcej zostałoby mi w głowie, jakbym przeczytała tę książkę. Natomiast audiobooki jednak przyspieszają <laughs> czytanie i fajniej czasem jest przesłuchać coś niż czytać. Natomiast no, Autobiography jest naprawdę... Przepraszam za psa. Jest naprawdę cudowną książką i naprawdę bardzo polecam. Jest bardzo ciekawa i taka wciągająca i ta historia porywa. I porównałabym tę książkę do mojej ulubionej historii o Achillesie, czyli pieśni o Achillesie. Takie same emocje, takie same uczucia i muszę sobie chyba ogarnąć taką fizyczną kopię właśnie tej książki. Kolejna z pozycji to była książka, gdzie chciałam trochę odnieść się w głąb siebie. Jako że na urodziny od siostry dostałam takie jeden wisiorek, no i bransoletkę która oznacza czakry, to chciałam się zapoznać trochę z tym tematem. Więc zaczęłam czytać książkę dr Anodei Judith, Czakry, 7 kluczy do energetycznego uzdrowienia ciała i duszy. I tak naprawdę nie spodziewałam się, że aż tyle rzeczy można powiązać z czakrami. Nie do końca mówię, że wierzę i że będę takie rzeczy robić, natomiast bardzo zaciekawiła mnie ta historia i tak naprawdę fajnie było to wszystko opisane. Na pewno doktor Anodea Judith wie, o czym pisze, bo wiele, wiele lat jakby zajmuje się tym tematem. Natomiast, no co mogę powiedzieć? No mamy 7 czakr, o które trzeba dbać. Są to takie 7, jest to takich 7 głównych jakby czakr, bo jest też wiele, wiele takich pobocznych. Natomiast o te 7 powinniśmy dbać i nie powinniśmy zaniedbywać niektórych, ponieważ jeżeli zaniedbamy niektóre, no to później to się przekłada na te, o które dbamy. I tak naprawdę na całe nasze życie też to się przekłada, więc trzeba dbać o każdą czakrę, a jest to praca 24/7 przez całe życie, więc tak naprawdę trzeba o te czakry dbać przez cały czas. Z jednej książki, którą przeczytałam, bo już przechodzę do kolejnych, jestem bardzo dumna, bo długo ją miałam rozpoczętą, w końcu ją ukończyłam. No i ta książka też wiele ze mną przeżyła, bo kiedy ją kończyłam, to wpadła mi do wanny, trochę się zamoczyła, ale żyje. A są to baśnie Krylowa. Tutaj jakby Krylow opisuje nam wszystkie takie, nie tylko złe, ale takie rzeczy, nad którymi, cechy charakteru, nad którymi powinniśmy popracować. Nie tak prosto, że ludzie czy coś, tylko najczęściej właśnie na zwierzętach. Mamy tutaj baśnie o świni, baśń o gęsiach, baśń o chłopie i lisicy, o wilku i szczeniaku wilka, nie wiem jak to powiedzieć, o małpie. Nie tylko zwierzęta, ale jest tu też worek na przykład. O chmielu jest baśń. Także wiele, wiele baśni. Ja bym porównała trochę Krylowa do naszego polskiego baśniopisarza i to jest trzech: Krasiński, Krasicki i Kraszewski, ale te baśnie to są właśnie baśnie Krasickiego, który pisał o tych wszystkich zwierzątkach.
Ciekawe są te baśnie, natomiast ja się porwałam z Motyką na słońce i zaczęłam je czytać w oryginale, gdzie język tych baśni to jest strasznie stary, bo to XVIII wiek mniej więcej i ten rosyjski język jest dość stary, więc wiele rzeczy musiałam sobie tutaj wyjaśniać. Natomiast cieszę się, że udało mi się to skończyć, bo to jest taka jedna <laughs> z, nie wiem, jak to powiedzieć, jedna z cegiełek do tego, abym szybciej czytała po rosyjsku i bardziej się zbierała do tych książek. Natomiast no, polecam w przekładzie. Jeżeli jest dobry przekład, wydaje mi się, że są w Polsce baśnie Kryłowa. On też nie tylko pisał te baśnie sam, ale też niektóre przekładał z innych języków. O nim to właśnie czytałam, że nie tylko się zajmował jakby przekładem, pisaniem, ale też przekładem. A chciałam zapoznać się z wszystkimi baśniami Krylowa, bo na studiach uczyłam się jednej na pamięć, do tej pory ją pamiętam. I jest to Lebiedź, rak i siuka, czyli łabędź, rak i szczupak. I do tej pory ją pamiętam i po prostu chciałam się zapoznać z resztą jego baśni, aby zaznajomić się już tak naprawdę z całą twórczością Krylowa. Także jeżeli ktoś ma chęć na coś takiego jak Krasicki, no to polecam właśnie Krylowa. No i ta książka trochę nieładnie wygląda, bo właśnie wpadła do wody. Na szczęście zanurzyła się tylko jakby tutaj w tej połowie, więc nie jest cała zniszczona, ale no wiele przeżyła już i będzie co wspominać, jak będę po nią sięgać, bo planuję powrócić do niej, do niektórych baśni, żeby lepiej je jeszcze poznać. Natomiast no, nie będę już czytać całościowo, bo jest to dość głupie czytać całościowo, bo mamy tutaj bodajże 9 ksiąg. Tak, jest 9 ksiąg, w których są baśnie i jest jeszcze 10. dodatkowa, do której nie weszły jakby baśnie, w sensie mamy 9 głównych ksiąg baśni Krylowa i 10. dodatkową, w której są pokazane baśnie, które nie zmieściły się już w tamte tomiki. Więc sporo dość tych baśni jest, więc jeżeli ja bym chciała się z tym jeszcze raz zaznajomić, to poszłabym raczej... Muszę kadr troszkę ustawić, bo się <laughs> przesunął. Poszłabym raczej w czytanie albo pojedynczych, albo właśnie czytanie jednej księgi i odłożenie tego na jakiś czas, potem drugiej, trzeciej, żeby nie czytać tak ciągiem wszystkich baśni, bo się mogą pomieszać. Natomiast jeszcze raz <laughs> powiem, bardzo fajnie. Kolejna książka to też muszę tutaj znaleźć zdjęcie. Jest to Deeply, czyli trzeci tom z serii Ava Reid. I mamy jeszcze poprzednie Madly i Truly. I nie wiem, chyba Truly jest pierwsza. Nie pamiętam, jak tam idzie ta trylogia. Natomiast Deeply bardzo mi się podobało. Chyba to była najlepsza z części właśnie tej trylogii. Trochę żałuję, że ona się już zakończyła, bo mogli to fajnie pociągnąć takim, mogła to Ava Reid pociągnąć takim czwartym tomem, który by zamykał wszystkie historie. Natomiast rozumiem, dlaczego tego nie zrobiła. I chyba lepiej wyszło tak, jak jest. Natomiast tutaj mamy siostrę jednego z głównych bohaterów i przyjaciela, który jest, jakby te postaci są od samego początku z nami, od samej pierwszej części, natomiast tam były jako postacie drugoplanowe, a tutaj one już wchodzą na pierwszy plan. Obie te postaci bardzo wiele przeżyły i bardzo wiele wycierpiały w swoim życiu i boją się zaufać jakby drugiej osobie. No ale tutaj to uczucie ich do siebie ciągnie i postanawiają spróbować dać temu szansę. Tylko że ona musi otworzyć się na tego chłopaka, bo przeżyła jakby gwałt, który cały czas za nią ciąży i ten gwałt jakby rozbił trochę jej rodzinę, bo rodzice zaczęli obwiniać o to brata. Brat tak naprawdę nie miał z tym nic wspólnego, ale cały czas jakby to była taka rodzinna tragedia. No i <clears throat> on przeżył wypadek, w którym stracił nogę. No i właśnie on otwiera się na nią i pokazuje jej tą tajemnicę, bo oni tak naprawdę nigdy nie widzieli. On się zamykał w swoim pokoju, oni nie wiedzieli dlaczego, on po prostu chował się, żeby nikt się nie dowiedział, że nie ma nogi. Miał też jakby protezy, które imitowały tą nogę tak dobrze, że nie było tego widać. Zawsze nosił długie spodnie, krył się z tym, a tutaj właśnie pojawienie tej siostry głównego bohatera, ja nie mówię imion, bo zapominam, sprawiło to, że on się otworzył i wszystkim pokazał siebie, prawdziwego siebie, więc mamy piękną miłość tutaj pokazaną. I bardzo mi się ta książka podobała i też polecam przeczytać. I nie radzę czytać nie w kolejności, bo lepiej poznać całą historię po kolei. Ja nie w kolejności przeczytałam książkę To tylko przyjaciel, nie pamiętam, jak się nazywała autorka. I ta seria fajniej też by mi weszła, jakbym przeczytała od samego początku, a ja chyba od trzeciego tomu zaczęłam, więc trochę niefajnie. No i ostatnia książka, którą udało mi się ukończyć w tym miesiącu, jest to Soulmates. Nie podobała mi się ta książka aż tak bardzo. Może jeszcze pokażę raz, żeby nie tak... Niby fajny motyw, bo to jest Korea tutaj, no i mamy to akcja dzieje się częściowo w Korei, częściowo w Stanach Zjednoczonych, w Kalifornii. Natomiast to wszystko momentami wydawało mi się, że jest przeciągane. A mianowicie mamy tutaj dwójkę przyjaciół, no i ten przyjaciel traci ojca, znaczy ojciec przyjaciela umiera i oni muszą wyjechać do Korei, bo taka jest tradycja i ta rodzina tego ojca jakby chce ich tam. No i oni całą rodziną wyjeżdżają, nie mają pieniędzy, no bo ojciec ich utrzymywał, nie mają pieniędzy, więc nie wracają. Więc ten chłopak staje się gwiazdą koreańskich seriali. <laughs> No i tam żyje tym życiem takim wyimaginowanym trochę, bo on musi się generalnie trzymać pewnych zasad, więc udaje związek, no i tam jego to męczy strasznie i przydarza mu się wypadek, w którym musi wyjechać, więc jego mama postanawia, że wrócą jakby do tej Kalifornii, do przyjaciół, bo też uważają, że nie mają dużo pieniędzy, nie chcą wszystkiego tracić, więc wyjeżdżają jakby z powrotem do Stanów, no i do tej rodziny tej przyjaciółki. No i ta przyjaciółka ma mu za złe, że on wyjechał, że jej nic nie powiedział i tak naprawdę też dużo się nie dogadali. Natomiast no strasznie ciągnęła mi się ta książka. Momentami była super, momentami nie mogłam się oderwać, a momentami w ogóle nie mogłam do niej siąść, żeby ją przeczytać, bo wydawała mi się po prostu za bardzo przyciągnięta, za bardzo ciągnięta akcja na siłę. Ta książka i tak nie była długa, bo ona miała chyba z 300 stron, a mogła mieć mniej i mogła być bardziej, bardziej wartościowa. Natomiast jeżeli ktoś bardzo lubi koreańskie klimaty, to bardzo polecam Soulmates, chociaż ja lubię takie koreańskie klimaty, a klimat tej książki podobał mi się, natomiast to, co się działo w fabule, nie? Widocznie nie jestem już targetem, dlatego w październiku chcę zapoznać się z książką Almond, żeby trochę poważniejszą literaturę zacząć czytać. No i z takich książek, które mam rozpoczęte, no to już wspomnę <laughs> o tych dwóch, o których już wspominałam. Nie ruszałam ich w ogóle we wrześniu, więc trzeba to podgonić, żeby zakończyć już tę historię, bo mam wrażenie, że to one głównie ciążą na tym, że nie mogę nic innego przeczytać, czyli Toksyczne dziewczyny i Zatoka Francuza. Czas je skończyć. Mam jeszcze książkę Siła woli Weź swoje życie pod kontrolę. No to tutaj mam ją rozpoczętą. Czytałam ją we wrześniu, natomiast no jest to literatura non-fiction, więc nie czyta się tego tak szybko. A ja też jakoś nie miałam zbyt dużej motywacji do czytania, chyba jakoś tak mi nie weszło. No i mam książkę Mój kumpel jest dziewczyną, ale nie pokażę okładki. Natomiast jestem tu na 90. stronie, więc tak może mi się uda wkleić zdjęcie. No i ta książka podoba mi się, natomiast też to nie jest coś, co dość szybko mi się czyta. Wiem przez co, mam takie wrażenie właśnie, że to przez te rozpoczęte książki, więc muszę je skończyć najpierw, aby móc normalnie czytać kolejne. A ja zaplanowałam sobie, jak widzieliście, jeżeli widzieliście poprzedni film, no to zaplanowałam sobie sporo książek, które chciałabym przeczytać. No i mam na pierwszym miejscu w TBR-ze dokończenie tych książek, które mam zaczęte, więc gdzieś tam wiem, że one mi ciążą. Natomiast chcę tyle książek fajnych przeczytać i nie mogę jakoś w ogóle się za to zabrać, więc czas skończyć to, co zaczęłam czytać i przejść do kolejnych nowych historii, bo książek jest dużo i cały czas pojawiają się nowe i coraz bardziej mam ochotę te nowe czytać, ale stare też trzeba zakończyć. Także dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Chociaż wiem, że trochę chaotycznie mówiłam o tych książkach i nie wszystkie niuanse z nich pamiętam. Chyba muszę sobie gdzieś zapisywać po prostu moje odczucia co do książki i trochę o fabule, żeby potem przeczytać sobie te moje notateczki i żeby dobrze potem pamiętać i żeby Wam potem powiedzieć lepiej. Chyba tak zacznę robić. <laughs> Natomiast dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Życzę Wam miłego tygodnia, bo zobaczymy się dopiero za tydzień w środę. No i co? Do zobaczenia. Cześć!